Jak mi Kamil napisał, że babcia zmarła, to ja mówię, ta znowu wywinęła jakiś numer, nie? No ale chodzi o to, że wiesz, że daliście ją dopiero tam, ale... No. Chodź, usiądziemy, bo...
Mówili wszyscy, że zero problemu, że w porządku, babcia.
Niemożliwe, ale po prostu niemożliwa była ta kobieta.
No tak, no i znowu zaskoczyła, nie?
No więc mówię, że wywinęła numer znowu, nie?
To <laughs> jest to. Dostajemy telefon, Kamil miał gdzieś tam jechać i idzie dosłownie w progu. Wiesz, babcia zmarła, a my tak, ja pierdolę. W ogóle ja smutna, niedowierzanie, przerażenie, jakiś taki totalny paraliż.
No.
I Kamil zaczął się wkurwiać, tak na maksa.
Czemu?
No bardzo ciekawe to jest, nie? <laughs> Dlaczego niektórzy się tak wkurzają, bo jego pierwsza reakcja to było takie uff, złość. A moja była paraliż i smutek. Mówisz, masz zablokowane czasami.
No ja wiem.
I tyle.
Ale wiesz, ja właśnie
I pierwszy raz załatwialiśmy pogrzeb i wszystko dookoła. To jest naprawdę dużą pomocą. Okazuje się w przechodzeniu żałoby.
Że organizujesz pogrzeb?
Że organizujesz pogrzeb, jesteś w tym wszystkim, rozmawiasz z tymi wszystkimi ludźmi, którzy widzą śmierć na co dzień i oni mówią, okej, to jest normalne, my to robimy w ten sposób i co pani o tym myśli? Czy chcecie trąbkę? Czy chcecie coś takiego tam?
Trąbka?
No. Takie etapy się przechodziło tam.
No na pewno.
Ale też poczucie takiej matczynej miłości, jakieś takie już tak cię wkurza. <laughs> Ale musisz, no bo to takie dziecko. I poczucie, że zrobiłeś już totalnie wszystko, już tak, no już naprawdę leży aż za dużo, że prawie sam się poświęcałeś, no bo się poświęcaliśmy. No to nawet to nie wystarczy, żeby nie mieć poczucia jakiegoś winy, czy tam żalu do siebie delikatnego, nie?
Poczucia winy?
Trochę się z tego wychodzi, ale jednak jakby to jest.